Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Jak widzicie, kolejna recenzja, druga już w tym sezonie ogrodowa, no i wzrost piw o sto procent. Ostatnio wziąłem sobie na karp trzy piwa, tym razem weszło sześć, no ale nawet byłoby więcej. Ale rozłożyłem pozostałe na inną okazję, już Wam tłumaczę. sześć piw z Dobrego Browaru. Mam jeszcze trzy inne piwa z Dobrego Browaru. Jest to Porter Bałtycki podstawka, Porter Bałtycki leżakowany w beczce po koniaku Martell oraz nowość premiera tego tygodnia, czyli Porter Bałtycki leżakowany w beczce po Porto. No jakby tamte piwa zostawiam na inną okazję, na inną recenzję. Odnośnie Porto mam w sumie całkiem, myślę, że ciekawą propozycję, mianowicie taką, żeby spróbować wraz z Porterem Bałtyckim z browarii. Kontra, kontra można powiedzieć. Zobaczymy. Tak jak dzisiaj sześć piw. Jak widzicie, przygotowany, wcisnąłem się tu w krzaki, jest trochę niewygodnie, ale myślę, że jakoś wytrzymam te kilkanaście minut. Słuchajcie, mamy tak, jeszcze swoją drogą piękna skrzyneczka z browaru Bury. Tutaj pomogła to wszystko przynieść. Więc mamy tak, zaczynamy od waszej lewej strony. Pils. Pils z Gniezna, jest to nowość. Słuchajcie, nowość, znaczy nowość i nie nowość. Z jednej strony do tej pory cały czas oczywiście Pils był dostępny w ofercie, ale zmienia się jego skład. Wcześniej był jakby produkowany na modłę warzony na modłę niemiecką, teraz jest warzony na modłę czeską. E, Czyli mianowicie dziewięćdziesiąt procent słodu pilzeńskiego, dziesięć procent słodu Carapils, no i wszystko sto procent chmielu Saaz. Słuchajcie, coś mnie gryzie z tyłu. Mam nadzieję, że nie kleszcz, tylko komar co najwyżej. Potem sprawdzę. E, to, także zmiana receptury, jeżeli chodzi o, o Pilsa. A mnie tu gryzie. E, zmiana receptury, jeżeli chodzi o Pilsa. E, także z przyjemnością spróbuję od niego tutaj zacznę. E, potem idziemy dalej. E, też e, Albę Cervezję, to tak chyba należy to czytać, jeżeli dobrze e, tłumaczę. Jest to w sumie bardzo specyficzny styl piwa, jakby dedykowany tylko i wyłącznie dla Pomorza i Kujaw, dla dawnego rejonu, e, można powiedzieć, części Prus po prostu. E, piwo, które głównie było produkowane wyłącznie ze słodu pszenicznego w zasypie, e, ale miało do tego oprócz chmielu, który był często jakby był też dodawany albo był zastępowany właśnie ziołami. No więc tutaj też również to będzie. Może jeszcze tylko powiem o pilsie. czternaście B L G i pięć przecinek dziewięć procent alkoholu. E, dokładnie tyle. Potem mamy właśnie Elbę Cervezję. Jeżeli do-, mówię, że nie jestem pewien, czy dobrze to czy-, czytam. E, mamy tak, Albę, Alba, może El, Albę Cervezję. czternaście przecinek trzy B L G, sześć przecinek trzy procent alkoholu. I mamy składniki: woda, słód pszeniczny, słód owsiany, słód jęczmienny, chmiel, drożdże, kwiat dziewanny, proszę bardzo, już się zaczynają dodatki, liście poziomki, kwiat bzu, kwiat lipy, kłącze tataranku, tataraku. Także naprawdę jest, widzicie, dodatkami ziołowymi naprawdę obsypane srogo. Jadąc dalej, mamy tutaj pszeniczne z Gniezna, dwanaście i pół B L G, pięć przecinek dwa procent alkoholu. Jeżeli chodzi o Skład to woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiel, drożdże. E, dokładnie. Potem jadąc dalej, N I P A z Gniezna, dwanaście B L G, pięć przecinek dwa procent alkoholu. Skład woda, słód owsiany, chmiel, rumianek, szałwia, drożdże. Tutaj też, jak widzicie, dodatki e, inne, niestandardowe, można by rzec, rzec, jeżeli chodzi o N I P, tym bardziej. No i dwa takie specjały, można powiedzieć na koniec. E, Milk Stout z Gniezna, no i mamy trzynaście B L G, cztery przecinek trzy procent alkoholu. Składniki woda, słody jęczmienne, słód owsiany, jęczmień palony, laktoza, chmiel, drożdże. No i tutaj, jak zobaczycie sobie następną wersję, to jest też Milk Stout, ale Coffee Milk Stout. dziesięć przecinek osiem B L G, trzy przecinek sześć procent alkoholu. Składniki woda, słody jęczmienne, kawa, słód owsiany, jęczmień palony, laktoza, chmiel, drożdże. No właśnie, z tego co pamiętam, tutaj jeszcze w ogóle, w ogóle na każdym z tych piw jest tutaj taki opis krótki. Może tutaj przytoczę Wam odnośnie każdego tego piwa. Zawsze marzyliśmy o tym, by stworzyć piwo, które da Wam tyle przyjemności, ile nam daje praca nad nim. Właśnie dlatego warzymy je z surowców najwyższej jakości. Wiemy, że na coś dobrego warto poczekać, więc niczego nie przyspieszamy. To odpowiednio długi proces leżakowania w tankach gwarantuje idealny smak. Moglibyśmy wiele pisać o dumie z pochodzenia wierzy w lokalność, przywracanie piwnych tradycji do pierwszej stolicy Polski, ale wszystko mieści się w dwóch słowach. Kochamy Gniezno. A co się dzieje, kiedy miłość spotka się z prawdziwą browarniczą pasją? Powstaje piwo z Gniezna. No i właśnie, zastanawiasz się, co na naszej etykiecie robi niedźwiedź? Gra na dudach. Na chwilę zwiał z gotyckiego kafla z końca piętnastego wieku. Jak już wypijesz piwo i zechcesz go spotkać, to będzie czekał w murach naszego muzeum. Na każdym właśnie również piwie etykieta właśnie z niedźwiedziem, który gra na dudach. No dobra, słuchajcie, piwa zakupione w ramach akcji Wspieramy Polski Kraft. Przejechałem się do Gniezna, no i właśnie zakupiłem nieco piwek po prostu do próbowania. Także ja zaczynam tutaj kombinować, jedziemy z tematem, zaczynam od pilsa, jak wspominałem, jestem jego naprawdę tutaj bardzo ciekaw. Tak jak Bartek opowiadał, zmienione wszystko totalnie i teraz będzie modła czeska. Także fajnie, ja pilsy czeskie naprawdę, ale to bardzo mocno szanuję. No dobra, nie za dużo, bo potem znów niosę do domu i dzielę się. <laughs> Także zobaczmy. Barwa złocista, można powiedzieć wręcz słomkowa. Barwa delikatna, śnieżno-biała, mocno, mocno zbita. Także naprawdę fajnie się elegancko prezentuje, typowo klasycznie pilsowo i to mi się podoba. No dobra, a jeżeli chodzi o aromat? Hmm, no to jest, jest po czesku. Jest przyjemne, delikatne, delikatne masełko. W pilsie czeskim tym bardziej wydaje mi się, że jak najbardziej ono powinno się znajdować. Nie przesadzone, to nie ma być oczywiście, kurczę, kalafior w piwie, ale no żeby troszeczkę było wyczuwalne, to jak najbardziej może być i taki właśnie się tutaj znajduje. Mm, ładnie to zapełnia, stawia, że to piwo Jakby proponujesz, że to piwo jest takie pełne i treściwe, dzięki temu takie słodowe. W pełni bardzo fajnie, e, naprawdę ładnie pachnie, można powiedzieć, że klasycznie. No dobra, a smak? Hmm. Gorycz, gorycz fajna. Dobra, moim zdaniem jeszcze jest większa niż była wcześniej. Mm. Jest taka zdecydowanie e, większa, przyjemniejsza, jest taka pełniejsza, jakby z każdej strony po prostu tutaj mm, ocierająca się o przełyk po prostu. Bardzo fajnie skrojone, bo jest ta słodowa, taka solidna postawa, ale przełamana naprawdę porządną e, ziołową, taką mega ziołową goryczką, e, drapiącą w przełyk, jednocześnie mm, odnosząca się naprawdę korzeniami, mogę wprost powiedzieć, do po prostu czeskiej hospody, e, bo tak, tak smakuje, nawet bym powiedział, że jest przekoksowane, jeżeli chodzi o czeskie piwa, jeżeli chodzi o tą gorycz, bo w czeskich piwach nawet wydaje mi się, że jest mniejsza, ale to jest polski pils i taki powinien być. Wydaje mi się, że jak najbardziej, najbardziej fajnie tutaj to smakuje. Dla mnie na plus, naprawdę powiem Wam, że im więcej goryczy, zwłaszcza dla maniaka goryczy, to jak najbardziej na plus. Goryczka ziołowa, przyjemna, delikatny przeciąg karmelowy, można tak to ująć. Ten karapils gdzieś tam dodaje tej takiej słodowości, pełności, takiej delikatnej karmelowej nutki chlebowej gdzieś tam w piwie. Naprawdę muszę przyznać, że jak dla mnie zmiana, zmiana duży plus, bo ten pils jest teraz taki wyraźniejszy, jest taki bardziej charakterny, a ja lubię charakterne piwa. No dobra, no to jedziemy dalej. Albę Cervezję po raz kolejny przytoczę, nie wiem, czy to dobrze czytam, ale jedziemy, jedziemy dalej. Może szklankę sobie na razie położę tutaj na dole, co by widoku nie raziła. No dobra, no to śmigamy dalej. Mamy teraz tu Albę. Hmm, no faktycznie słód pszeniczny na pierwszym miejscu już się wychodzi. Teoretycznie styl ten, to jest coś ciekawe, on pochodzi chyba mniej więcej z szesnastego siedemnastego wieku, właśnie z terenu Kujaw Pomorza i powinien być w całości na słodzie pszenicznym, ale nie powinien być fermentowany drożdżami do piw pszenicznych. Po prostu, tylko na przykład bardziej do witbira, żeby było więcej fenolowych aromatów takich, nazwijmy to w pewien sposób goździkowo-fenolowych, takich estrowych. O, tak to chyba należy ująć. A jak jest? Hmm, te dodatki, no całkiem powiem Wam, że są mm, sympatycznie, sporo ich tutaj się znajduje. E, naprawdę można powiedzieć, że bucha wręcz to piwo taką ziołowością, ale bardziej taką kwiecistością. Jest dużo kwiatów, jest faktycznie sporo estrów i takie świeże, świeże zioła po deszczu, ale takie może nie do końca sprecyzowane, chociaż dla mnie troszeczkę nieco pachnie jakby Hmm, to wszystko kumulacja takiej lekkiej jakby mięty, pokrzywy, może pokrzywy. No, tak coś, coś w tą stronę idące. Bardzo, bardzo fajnie, ciekawe, aromatyczne. Mm. Ale smak mm, zdecydowanie pszeniczny, przyjemny. E, wydaje się być dosyć dobrze nasycone, mm, nawet mocniej niż pils, wydaje się, że zdecydowanie. Mm, ale dzięki temu wydaje się też takie pełniejsze, ale też również jest takie zdecydowanie bardziej małomazyjne, jest takie jedwabiste, mocniej jedwabiste po prostu.
Posmak poniekąd, ten taki goździkowo-bananowy gdzieś tam w smaku się objawia, ale nie jest on wcale aż taki wyrazisty, na pewno go nie ma w aromacie. Goryczka poniekąd również tutaj, ale te ziołowe, ziołowe aromaty, co prawda tej może poziomki aż tak nie, nie czuję, ale te inne takie, powiedziałbym, te idące w stronę taką świeżych ziół, e, nawet poniekąd ciekawe pachnie majerankiem, muszę przyznać. Gdzieś to tak jakby majeranek w tą stronę e, idące. E, swoją drogą mm, otwieracz z Nowej Zelandii, moi drodzy. Filip, jeżeli oglądasz, to to jest właśnie ten od Ciebie. E, no już ma z dwa lata? Chyba tak. No dobra, pszeniczne. To lecimy z pszenicą, klasyka. Dobre porównanie może być tutaj teraz do e, wersji poprzedniej. Jak, jak smakuje. No dobra. O, ale tutaj natomiast aromat banana i goździka już zdecydowanie w, m, pojawia się zaraz po pierwszym węchu, można powiedzieć. Wyrazisty i bardzo wdaje się idący w stronę raczej słodyczy, taki letni, fajnie słodyczy. Mm. Zapomniałem powiedzieć o jednym, o barwie. Jest przesympatyczna, jest taka bardzo mm, idąca w stronę, ująłbym to takiego bananowego kompotu, e, bo tak to, tak to chyba wygląda. O, chyba aparat się nieco buja, także będzie nieco, chyba krzywo postawiłem, wiatr nie zaczął wiać. E, słuchajcie, no także mm, piana śnieżno-biała, barwa można powiedzieć, że tak jak wspomniałem, taka e, słomkowo-bananowa. Mm, słodowość całkiem spora, nasycenie również, ale mam wrażenie, że mniejsze niż w poprzednim tym e, Albe Cervezie. <laughs> E, ale klasycznie fajnie skrojony, nie jest ta bananowość, goździkowość taka, mm, taka ohydnie bym ujął ordynarna, tylko jest taka fajnie stonowana w tym momencie tutaj, że ona nie jest taka ostro przyprawowa, tylko nieco trochę bardziej jakby pozwala tutaj odpocząć e, nosowi, a także kubkom smakowym. Hmm. Nasycenie moim zdaniem w punkt, naprawdę w punkt. Mm, nie za duża gorycz, spora słodowość, gładkość, małmazyjność, taka jedwabistość tego piwa i taka pełność. Mm, fajnie, naprawdę bardzo dobre pszeniczne, muszę ująć, że ja do pszenicznych raczej jestem, chociaż sam niedawno warzyłem jakieś tam pszeniczne, ale raczej, e, raczej jestem w stosunku do pszenicznych piw obojętny, e, bo tak to, tak to chyba bym powiedział. No dobra, jedziemy dalej. Neipa. Również tutaj były te dodatki, o których wspominałem. Chmiel, rumianek, szałwia, drożdże. Jak na Neipę, bardzo ciekawie. W zeszłym roku piłem na wrocławskim festiwalu Dobrego Piwa i muszę przyznać, że naprawdę było wybitne. Bardzo, bardzo smaczne. Dobra, niech tu stoi już ta szklanka. Mam nadzieję, że tam nic mi nie wejdzie. To jedziemy. A tu mi coś chodzi, czekajcie. Leci, leci. No dobra, to lecimy z Neipą. U, tu jest nawet, już mam wrażenie, że bardziej tak mm, ziołowo, e, bardziej kwieciście niż w tej Albie. No dobra, a jak jest faktycznie? Hmm, bardzo słodko. Mm, naprawdę wydaje się, że dosyć słodziutko, ale tak idące w stronę e, faktycznie Mm, no taki rumianek może faktycznie poniekąd, czy pokrzywa. Znam ten, na pewno znam ten aromat, kojarzę go z takich zaparzonych po prostu ziółek. To jest zdecydowanie na plus, że ten aromat po prostu jest mi znany. Ale idący też w stronę takiej fajnej, przyjemnej pomarańczy bym to określił. E, soku z pomarańczy po prostu. E, skórki, także zestu. No tak cytrusowo, przyjemnie, fajnie cytrusowo, bo to tak raczej orzeźwiające i na pewno zdecydowanie inaczej niż wszystkie inne poprzednie piwa. Także miło, bo się kolejne piwo różni, po prostu jest inne, nie przypomina żadnego poprzedniego. I ten aromat taki faktycznie e, ziołowy, taki ten dodatek, nie wiem czy ten rumianek, tylko właśnie co to jeszcze było, szałwia. Kurczę, no nie jestem w stanie określić, czy to dokładnie szałwia, ale wydaje mi się, że w stronę bardziej faktycznie rumianku e, idące. I jednocześnie zostawiając taką nutę niepewności, ciekawości, co to dokładnie jest, ale muszę przyznać, że taki świeży sok wyciśnięty z pomarańczy mi to tak przypomina. Dobra, a łyk? Mm. Pełne, goryczkowe, z goryczką powracającą, mm, wracającą mocniej właśnie w drugim momencie, mm, ale jednocześnie nasycenie również w punkt, nie za duże. I można powiedzieć, że jest pełne, jest treściwe to piwo. I w sumie takie bardziej właśnie soczkowe, idące w tą stronę juicy N I P A. E, chyba tak, chyba tak to jest. Ale bardzo fajne, takie szczodre, szczodre w smak, po prostu. Szczodre w smak i aromat. Mm. Moim zdaniem wybitne, wybitne piwo. Ja tylko muszę przełączyć tryb w kamerze, zaraz wracam. Także jestem, usadowiłem się ponownie. Jeszcze łyczek N I P y, ponieważ pospieszyłem się bardzo, a muszę przyznać, że mm, coś jeszcze mi tutaj siedzi w głowie na jego temat. Hmm. To faktycznie taka ziołowa, mm, ziołowa e, goryczka usadowiająca się tam z tyłu przełyku, mm, jednocześnie przełamana taką tropikalną owocością. Głównie tutaj e, czuję faktycznie, faktycznie pomarańcze, zest z pomarańczy, taki przyjemny, dobry, świeży, wyciśnięty sok, na pewno mieliście takie okazję nieraz pić. No i właśnie to idzie bardzo, e, muszę przyznać, że mocno w tą stronę, jak dla mnie na plus. No i dwa na koniec ciemne piweczka. E, zobaczymy jak tutaj, jak tutaj te milk stouty wyszły, gdzie jest otwieracz. Dobra, lecimy. Lecimy z piątym milk stout z Gniezna. To już było używane. Teraz to. Mhm. Pachnie naprawdę, wydaje się, że przyjemnie. E, kawowo. Tak, zdecydowanie kawowo. Mm, ale idące w stronę również mam wrażenie, że marcepanu poniekąd. I takiego lekkiego tytoniu. E, tytoń również tu odnoszę wrażenie, że wychodzi. Nieco nasiągnięty taki, ująłbym to tak, jak e, czuć zapach dymu papierosowego w taki wilgotny, deszczowy dzień. Bo tak to chyba idzie. Na pewno, zdecydowanie. A smak? Mm. Słodycz, pełnia, mm, czekoladowość, ale tego również przełamana taką kawą solidną, mm, zbożową. Zbożową kawą. Mm, no, muszę przyznać, że pełne, treściwe i takie zdecydowanie Nie goryczkowe, delikatnie palone, paloność nie za duża, ale jednak gdzieś tam w tle majaczy. Plus ta laktoza i ta słodycz ta pełnia naprawdę uzupełnia to piwo. Muszę przyznać, że naprawdę, mm, o, teraz ta paloność nieco więcej zagrała. Gdzieś tam się w tle mm, pojawiła i naprawdę fajnie, mm, jakby to piwo, tak można powiedzieć, że na wskroś przycina taka szczała właśnie takiej peli, e, paloności, z jednak chyba z taką goryczką idącą w stronę nieco korzenną, korzenną stronę. No i ostatni kandydat, mm, czyli Coffee Milk Stout. Ciekawe jestem w takim razie, jak tutaj ta kawa, e, kawa będzie faktycznie, mm, no można powiedzieć, że mocniej dawać czadu niż w poprzednim Milk Stoucie. No to zobaczymy. Hmm. Ok. Ostatni kandydat i już Wam mówię. Hmm, tutaj zdecydowanie inna forma kawy. E, bym to ujął, że to jest mm, świeżo zaparzone espresso. E, takie intensywne, solidne, faktycznie porządne. Nasycenie wydaje się, że jest nieco większe nawet tutaj. E, piana, ale co ciekawe, piana mniejsza. Ale zobaczymy, zaraz będzie w smaku. Chociaż mówiłem, espresso świeże, z poniekąd wyczuwalnym dodatkiem jakby mleka, jakby delikatnie gdzieś zabielone mimo wszystko. No, mniej tytoń wyczuwalny. Tam był zdecydowanie bardziej tytoń wyczuwalny. A tutaj? Hmm. Powiem Wam, że kawowe, ale zupełnie inaczej. W, w aromacie zdecydowanie więcej takiej kawy, jak wspomniałem, tej espresso, takiej solidnej, ale w smaku więcej, w smaku zdecydowanie więcej posmaków mlecznych, mleczno-kawowych. Wydaje się, że jest jednocześnie nieco faktycznie lżejsze, bo tu było, z tego co pamiętam, mniej B L G, tak dziesięć. No i jest to faktycznie trochę wyczuwalne. Tu było trzynaście. To było trzynaście dokładnie. Jest to wyczuwalne, to piwo jest lżejsze, nie ma tej takiej nuty palonej gdzieś tam z tyłu pojawiającej się. Dzięki temu jakby tam więcej możliwości po prostu smakowej tej kawy tutaj wychodzi. No muszę przyznać, że dwa piwa podobne niby, ale jednak różniące się zarówno w smaku i w aromacie. I nasycenie również przyjmuję, że jest nieco wyższe. I kwasowość, kwaskowatość mm, trochę na wyższym poziomie, aniżeli tutaj na e, poprzednim Milk Stoucie. Mm. I ta paloność, tak, paloność nieco mniej jakby wyczuwalna. E, słuchajcie, wydaje mi się, że to by było na tyle. Mm, starałem się jakoś tutaj streścić, żeby ten materiał nie trwał oczywiście jakieś pół godziny szalonych długości, żeby to było skomasowane, ale jednak, żeby coś o każdym piwie nieco powiedzieć. Mm, to by było na tyle i muszę przyznać, że naprawdę mm, każde piwo jest wykonane solidnie i pysznie. Nie ma czegoś takiego, że bierzesz łyka i zastanawiasz się, że są stare chmiele, że są stare słody, że jest przeleżałe, zwietrzałe, utlenione. Nic takiego w żadnym z tych piw nie ma. Po prostu. Świeżynki, bardzo fajne składniki, bardzo dobrze dobrane. Można powiedzieć, że inne różne dodatki niespotykane często w innych piwach.
Jak chociażby i tutaj były te, e, gdzie to było? Rumianek, szałwia, drożdże, mm, tutaj jeszcze był kwiat bzu, poziomki, e, kwiat dziewanny, kwiat lipy. To był kwiat lipy? Kurczę, czekajcie jeszcze raz. Hmm, teraz są pszeniczne głównie grarle, e, ale tak czy siak, e, jak widzicie, jest tego naprawdę sporo, tych dodatków jest tutaj mnóstwo i każdy znajdzie coś dla siebie. E, no i ceny również są przesympatyczne, ponieważ e, ostatnio była promocja i słuchajcie, te piwa kosztowały po siedem albo osiem złotych, z tego co pamiętam, za butelkę coffee był, Milk chyba był za dziewięć. Także ceny po prostu jak za nic, jak za nic. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Was zachęciłem, że Wam się podobało. Jeżeli tak, łapki w górę. Trzymajcie się, hej, hej, do zobaczenia.